Jo, z tej strony Winek, no i co? Chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego z okazji Nowego Roku. A, i jeszcze jedno. Zaraz to zobaczycie, to jest taka dawka cringe'u, że jak jesteście wrażliwi na ten cringe, to możecie se skipnąć ten film. Ale jeżeli wam się spodobał, możecie zostawić suba, bo wiecie, mam cel, żeby wbić 100 subów. Nie udało mi się zrobić tego, co chciałem, ale jest szansa, że jeżeli wbijecie 100 subów, spróbuję zrobić live'a i macie na to 3 tygodnie. Będę filmy nagrywał, dobra. Bez przewijania tego i mówienia coraz dłuższych słów, których nie mają sensu. Życzę wam miłego oglądania. Dobry wieczór, Polsko. To są wiadomości w rytmie dnia. Chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego z okazji Nowego Roku. Dziś w parku obiegł się mały incydent. Jakiś niepełnoletni chłopak postanowił się zabawić fajerwerkami. Tylko są dwa minusy z tej całej zabawy. Był pod wpływem alkoholu i zdemolował park. Przy tym wpadł do jeziora i musieliśmy go wyciągać. Teraz siedzi na komisariacie. No i co, rozpruł się. Jest niegodny na to, żeby pokazywać go w internecie, ale że ja to mam gdzieś, to pokażę wam cały film, bo i tak tak za tą robotę mi nic nie płacą. I jakby co, dziękuję za oglądanie, a to był kanał Wiadomości w rytmie dnia. Gol, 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 gol. O, a teraz idź. A, co to jest? Dobra, kliknę to. Wow, ale ładne. O, co jest? Ale mi się kręci w głowie. Tylko żebym nie wpadł do tego jeziora, bo potem nie wyjdę. Ja pierdzielę. O kurna, ale faza.